Przedpołudniowych w okolicach Triestu, ale cała główna strefa zaczęła budować się dopiero około godziny 12 i widzimy doskonale, jak się budują kolejne komórki konwekcyjne, kolejne komórki burzowe, bądź nawet superkomórki burzowe, które potem łączą się w większy układ liniowy. Co tu jest najbardziej istotne, chcę Wam pokazać tutaj szczególnie ten obszar kursorem zaznaczony. Mamy tutaj kolejne dobudowywanie się komórek konwekcyjnych, czyli tak zwany backtracking. Widzimy tutaj idealną sytuację właśnie budowy tych burz z racji na po pierwsze niestabilność w troposferze, a po drugie na po prostu to paliwo, które dodawało bardzo ładnie Morze Adriatyckie. Te burze występowały tam do godzin wieczornych. W tym momencie, w momencie nagrania one nadal występują, ale już bardziej w strefie lądowej. Bo w momencie nagrania właśnie cały czas w strefie lądowej